diamentowe słowa Dadi Janki. Dzięki temu nasze całe życie zmienia się z Lokik w Alokik. I to pomaga nam w staniu się mieszkańcami nieba. Dlaczego my tutaj siedzimy? Żeby stać się mieszkańcami nieba. A gdzie byliśmy wcześniej? Byliśmy mieszkańcami piekła. Teraz przyszliśmy do Oczyściciela Ojca, żeby stać się czystymi, mieszkańcami nieba. Kto może stać się mieszkańcem nieba? Po pierwsze. Ci, którzy są braminami i zaczynają podążać w kierunku stania się bóstwami. Dzisiaj również baba powiedział o tamtych bramińskich księżach, że oni nie pozwalają ludziom dotykać posągów bóstw, tym z gospodarstwa domowego. Natomiast, kim są oni, oni też są domownikami. Kim są ci bramińscy księża saniasinami czy bóstwami? Oni również są domownikami. Ponieważ uważają się za braminów, dlatego oni czują, że mają prawo czcić posągi bóstw. Dla innych uważają, że tamci są częścią gospodarstwa domowego. I pozwalają im ustawić się w kolejce, ale nie pozwalają wychodzić z niej i dotykać posągów bóstw. Oni uważają, że są wyżsi niż tamci i dlatego mogą dotykać te posągi. Jednakże my jesteśmy bardzo fortunni, ponieważ Baba uczynił nas braminami z bycia domownikami, a następnie zmienia nas w bóstwa. Zatem teraz. My możemy żyć w domu, ale nadal jesteśmy w niebie. Pozostawiliśmy ścieżkę domowników, gospodarstwa domowego, to znaczy pozostawiliśmy życie występkami. I Baba pokazał nam bardzo unikatową, wyjątkową metodę dzięki której my zmieniamy nasze domy w aśramę w czyste, święte miejsce. Bramini, mieszkając w domu z rodziną, stają się czyści, stają się godnymi czczenia bóstwami. Kto może stać się bóstwem godnym czczenia? Ci, którzy mieszkają w domach, ale nadal są mocnymi pewnymi braminami, paka braminami. Bramini to ci, których język, słowa, których pożywienie i których styl życia są czyste. Czyste i przejrzyste, to znaczy, że odzwierciedlają duchowość w swoim życiu. Czystość na poziomie fizyczności oznacza czyste jedzenie, dietę. Kąpanie się i tak dalej. To jest czystość w fizyczności. Natomiast czystość wewnętrzna to jest subtelna duchowość, taka czystość. Kiedy te dwa rodzaje czystości spotykają się, to jest cud, bardzo atrakcyjny. I czujesz, jakby baba powiedział: Nie jestem Bogiem, ja, ale jestem obok Boga. Jestem bardzo blisko Baby. Wszystko, czego potrzebuje dusza, jest w Bogu.